Pewna osoba opowiadała, że kiedy w jej życiu pojawiło się bardzo wiele trudności i znalazła się w ślepej uliczce, to długo prosiła Pana Boga o jakieś światło. I wówczas pojawiła się w niej myśl, że chaos w twoim życiu spowodowany jest tym, że Pan Bóg nie jest na pierwszym miejscu. A potem zaraz od kogoś usłyszała, że Bóg będzie chciał cię przekonać o tym, że jest. Bardzo często jest tak, że chaos w naszym życiu spowodowany jest tym, że ratunku i pocieszenia szukamy wszędzie indziej, tylko nie u Boga. Kiedy zły duch chce nas zaatakować, to najpierw zabiera nam ciszę, a zaraz potem zabiera nam modlitwę, która wyrasta z ciszy. Bo on jest zazdrosny o to, że możemy przebywać z Panem Bogiem. Kiedy diabeł chce wprowadzić w naszym życiu chaos, to kusi nie zawsze złymi rzeczami, ale często kusi także nadmiarem dobrych rzeczy. Jeżeli nie może cię oderwać od Boga, to chce sprawić, żebyś cały czas był zajęty. Albo żeby nawet w ciągu dnia nie było nawet kilku minut ciszy. Aby tylko oderwać nas od modlitwy, oderwać nas od prawdziwego odpoczynku. Wiara bez modlitwy jest jak Ewangelia bez Chrystusa. I dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że Pan Jezus uczy apostołów takiej modlitwy, która jest odpoczynkiem, która jest odpocznieniem. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. Najpierw opowiadają Mu o swoich troskach, o radościach i to jest pierwszy etap modlitwy. Dziękujemy, prosimy, może czasem próbujemy coś wytłumaczyć, dobrze naświetlić sytuację, aby Pan Jezus się we wszystkim zorientował, aby dobrze zrozumiał. I Pan Jezus słucha. Mówimy, opowiadamy, a Pan Jezus słucha. Ale kiedy człowiek modli się wyłącznie w taki sposób, to po jakimś czasie odkrywa, że taka modlitwa nie nasyca naszego serca, że problemy wciąż są, że modlitwa jakoś wcale nie uspokaja. A co jeżeli przez dłuższy czas modlitwa wydaje się być niewysłuchana, albo jeżeli przez dłuższy czas nic się nie dzieje, pojawia się zniechęcenie, modlitwa, która polega na wypowiadaniu słów, wydaje się żmudna, a nawet nudna. Jak tu trwać na tej modlitwie, na której nie ma żadnej odpowiedzi?
I problem polega na tym, że na takiej modlitwie, chociaż mówimy do Jezusa, to jednak głównie zajmujemy się sobą. Mówimy do Niego, ale o sobie. Opowiadamy Jemu, ale o sobie. Więc gdzie znajduje się punkt ciężkości? Ja jestem najważniejszy na tej modlitwie, a On jest po to, żeby mnie słuchać. Więc nic dziwnego, że skoro ciągle zajmuję się sobą, no to potem wychodzę zmęczony. Bo tam nie było tej przestrzeni, abym mógł to Panu Jezusowi oddać. W Starym Testamencie mamy ten kapitalny dialog pomiędzy Bogiem i Samuelem. Samuel mówi: mów Panie, bo sługa Twój słucha. A my często mówimy inaczej. Milcz Panie, bo sługa Twój mówi. Podobnie bywa, kiedy się przychodzimy spowiadać, że to, co ma być sakramentem uzdrowienia, i tak się dzieje, kiedy celem jest Jezus, wtedy to jest sakrament uzdrowienia, to to, co ma być sakramentem uzdrowienia, staje się sakramentem udręczenia. Kiedy celem jesteśmy my, kiedy celem jest nasza własna doskonałość, a nie Chrystus. Bo nad kim się w konfesjonale wtedy człowiek użala? Czasem przychodzą ludzie zdruzgotani, bo grzech przyszedł po raz setny, tysięczny i są przerażeni. A się okazuje, że tak naprawdę wtedy człowiek użala się nad swoją niedoskonałością. Że tak dobrze już mi szło, już 3 tygodnie, 2 tygodnie nie grzeszyłem, a po tym czasie upadłem i jestem wściekły na siebie. Cały czas jest patrzenie na siebie. A spowiedź to jest miejsce, kiedy przychodzisz, żeby Chrystus cię podniósł. On jest w centrum, nie ja. I to jest uzdrawiające. Jest taki cenny moment na modlitwie, kiedy uda się nam zapomnieć siebie. Kiedy w tym subtelnym doświadczeniu jestem cały dla Ciebie, Boże. I to zapomnienie siebie jest uwalniające i jest uwalniające nie tylko z perspektywy duchowej, ale również w codziennych sytuacjach. To zapominanie siebie dla kogoś. Zapominam o sobie, wychodzę poza to swoje ego, które mi ciąży, bo zależy mi na kimś. W ten sposób święty Paweł też definiuje miłość. Mówi, miłość swego nie szuka. Pan Jezus rozsyła uczniów na miejsce osobne i łączy to z odpoczynkiem. Odpocznij w obecności Boga.
Pamiętam, że kiedy przychodziłem do zakonu, to jeden ze starszych ojców mówił: jeśli chcesz poznać człowieka, to zapytaj, co robi w samotności. Dlaczego? Bo w samotności wychodzą wszystkie nasze wady. W samotności jesteśmy najbardziej prawdziwi. Nie musimy już nikogo udawać. Nie musimy już odgrywać żadnej roli. W seminariach się mówi, że kleryk najlepiej poznaje siebie, kiedy jest na wakacjach. Wtedy kleryk jest najbardziej prawdziwy. Nikt go nie kontroluje, nikt nie sprawdza, czy się modli, nikt go nie rozlicza. I wówczas się odkrywa, co naprawdę mnie w życiu niesie. Kim jest dla mnie Chrystus i jaki ja jestem wobec Niego, kiedy jestem sam, kiedy jestem prawdziwy. Modlitwa to jest to, co my robimy ze swoją samotnością. Czym ją wypełniamy. Pan Jezus wprowadza apostołów w wyższą formę modlitwy. Taką modlitwę, która jest odpocznieniem przed Bogiem. Taką modlitwę, w której nie musisz już robić nic. Niczego nie musisz udowadniać, nie musisz wypełniać żadnych punktów, nie musisz podejmować żadnych decyzji, nie musisz rozwiązywać żadnych problemów. Możesz jedynie być i patrzeć na Jezusa. Karmić się Jego słowem, cieszyć się z Jego obecności. I wtedy też pozwalasz, aby On nacieszył się Tobą. Benedyktyńscy mnisi opowiadali, że kiedyś spotkali się w klasztornej salce i zaczęli odprawiać gorzkie żale. Nie wiem, czy wiecie, czym są gorzkie żale w klasztorach. To jest takie narzekanie i użalanie się. Jak często wizytacja jest, to są gorzkie żale. Bracia przychodzą i się skarżą, skarżą, skarżą i prowincjał musi tego słuchać. To są nasze zakonne gorzkie żale. No i ci bracia opowiadali, że skarżą się, jak to i ciężko jest teraz w kościele, że są afery, skandale, że biskup nie wypowiedział się tak, jak ja bym chciał, żeby się wypowiedział. I jak w tym się wszystkim odnaleźć? No i tym gorzkim żalom przysłuchiwał się ojciec Karol Meissner i mówi, że powiem wam, bracia, że po kilkudziesięciu latach życia w klasztorze jestem przekonany, że jedynie co człowieka uratuje, to uczciwie prowadzone życie wewnętrzne. Tego nikt ci nie zabierze.
Dzisiaj chrześcijanie nie mogą już żyć w odniesieniu do Chrystusa, muszą żyć w Chrystusie. To chodzi o życie w. I bracia i siostry, my bez modlitwy nie damy sobie rady. Bo ilość problemów, z którymi się spotykamy, ale również ilość problemów, które ludzie do nas przynoszą, ilość trudnych historii, które nam ludzie powierzają, to wszystko może nas przybić. Moje doświadczenie jako księdza i jako zakonnika jest takie, że jeśli się nie modlę tyle, ile powinienem się modlić, to po prostu nie daję rady. Jestem w stanie wytrwać tylko wtedy, kiedy się modlę. Jestem w stanie zachować pokój serca nawet pośród zamętu, kiedy sam przestaję być w centrum, a w centrum pojawia się Jezus. I taka modlitwa jest odpoczynkiem. Odpoczynkiem także od siebie samego. Świat, w którym żyjemy, to jest świat, który jest dotknięty grzechem. To jest świat, który jest zabrudzony przez grzech. Ale przy Bogu wszystko jest czyste. Przy Bogu mogę naprawdę odpocząć. Bo jeżeli będę patrzył na grzech, będę kontemplował zło, to to mnie wchłonie. Ale jeżeli patrzę na Boga, to serce napełnia się radością i przychodzi pocieszenie. I na koniec przeczytam mało znany apoftegmat z IV wieku, który jest przypisywany Abbie Aguerasowi. Pewnego dnia poszedłem do Abba Pojmena i powiedziałem mu: byłem już wszędzie, szukając miejsca, gdzie mógłbym żyć, ale nie znalazłem nigdzie spokoju. Gdzie chcesz, abym zamieszkał? Starzec odpowiedział: dzisiaj nie ma już prawie pustyni. Idź, poszukaj tłumu. Zamieszkaj wśród ludzi i zachowuj się tak, jakby nikogo obok ciebie nie było. Powiedz sobie, nie mam żadnych zmartwień, wtedy zasmakujesz królewskiego spokoju. Kapitalna intuicja co do modlitwy. Nie patrz na ludzi, ale przyjdź do Boga, przyjdź pod Najświętszy Sakrament, przyjdź pod krzyż i powiedz: Panie Jezu, nie mam żadnych zmartwień, bo wszystkie zmartwienia oddaję Tobie. Wówczas zakosztujesz królewskiego spokoju. Wiara bez modlitwy jest jak Ewangelia bez Chrystusa.
Moje doświadczenie jest takie, że kiedy modlę się w samotności, kiedy przychodzę do Chrystusa i powierzam Mu swoje zmartwienia, to dzieje się wówczas jedna z dwóch rzeczy. Albo Bóg w cudowny sposób sam coś rozwiązuje, albo daje mi dar zrozumienia. Pokazuje, że w tym krzyżu jest zbawczy sens. Najważniejsza na modlitwie jest obecność Boża, a dopiero potem my. I im bardziej jesteśmy przy obecności, tym bardziej Bóg zajmuje się nami.